Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym tygodniu w GTA Online. Jest to tydzień kategorii dobrych. Tak, mamy kolejny dobry tydzień w tej grze. Co takiego nas mianowicie tutaj czeka? Pierwsze co, zacznijmy od zniżek. Zniżek na w sumie samochody jest bardzo dużo. Na każdy samochód jest zniżka całe 30%. Także mamy Tahomę Coupé, która jest do zakupu w SSS. Mamy Balera STD, które jest do zakupu w Legendary Motorsports. Mamy Grotti Turismo Omaggio, który jest do zakupu w Legendary Motorsports. Swoją drogą dosyć ładnie wygląda, więc tyle. Ale czy należy do jednych z szybszych, lepiej prowadzących się pojazdów, to już akurat niestety nie wiem. Mamy Lampadi Cinque Mila, która jest do zakupu w Legendary Motorsports. Mamy Ocelota XA21, który jest do zakupu w Legendary Motorsports. Mamy Pegassi Torosa, który jest do zakupu w Legendary Motorsports. Swoją drogą chyba najtańszy ze wszystkich to prawdopodobnie będzie. Pegassi Zurosso, który jest do zakupu tak samo w Legendary Motorsports. Lampatata La Cursu. W ogóle swoją drogą kiedyś ten pojazd miał fajny błąd, że jak się montował jeden upgrade, to on stawał się nagle bardziej opancerzony. I to był upgrade osłona chyba na szybę? Coś takiego to było. Mianowicie górna część szyby miała jakąś jedną osłonę konkretną i ta osłona sprawiała, że nagle ten pojazd był bardziej opancerzony od <laughs> innych. Nie wiadomo dlaczego, ale tak było. No ale też zostało naprawione. Do zakupu tak samo w Legendary Motorsports. Pfister Comet S2 do zakupu tak samo jest w Legendary Motorsports. Mamy Niobę, który tak samo jest do zakupu w Legendary Motorsports. I na zakończenie mamy Dominatora GT, który jest do zakupu w SSS. No i cóż, w sumie to jest tyle, jeżeli chodzi o te wszystkie tutaj pojazdy. Jak chodzi o to, co tak bardzo coś kupić, no to ja niestety tutaj nie znam wszystkich osiągów, jakoś nie pamiętam, żeby te pojazdy, wiecie, one gdzieś się tak pojawiały, że ludzie mówili tak, że to jest super pojazd, więc raczej większość to zależy od waszego wyboru. Jeżeli wam się jakiś pojazd podoba, to możecie sobie go po prostu kupić. Jakoś mówię, nie pamiętam, żeby gdzieś były, że tak to powiedzmy. No tak naprawdę info, nie, że jakiś dobry jest pojazd, czy też nie. No ale może czegoś nie pamiętam, że tak ja mogę powiedzieć. To też wcale tak, też tak może być. Ogólnie też w tym tygodniu powracało bardzo wiele trybów adwersarza, ale one oczywiście nie są na żadnej premii czy coś, tylko tak o, po prostu wróciły, bo w ostatnich tygodniach tam w sumie tych adwersarzy było nic, teraz nagle powróciło. Tutaj akurat chcę też o tym powiedzieć, że mamy powrót bunkier Juggernauta, bunkier Kill Quatra, przekrocz linię, Diamondowa Eskorta, każdy nabój, Resurrection 7, tak nie pamiętam, co to był za tryb, tak samo jak Missile Base, Trading Space, nie wiem też, co to był za tryb, nie pamiętam, szczerze mogę powiedzieć. Dodatkowo, jak tutaj wygląda sytuacja? Mianowicie mamy Gunvana, to też chcę tutaj powiedzieć o Gunvanie. Jest 30% na Railguna, to znaczy, że będzie w ofercie na pewno. Mamy też kompaktowy EM Launcher, który jest 30% dla osób, co mają GTA Plusa oraz cały czas jest darmowy dla osób, co mają GTA Plusa, ta nowa broń L-Sticker Military Rifle. Czyli to jest ten taki żółty karabin z Cayo Perico z niebieską latareczką. Dodatkowo priorytetowymi aktami jest na ten moment to zlecenie z takimi dyskami, to tam chyba dane się to nazywało, kurde, tam gdzie jest taki samochodzik. Zapomniałem tego polskiej nazwy jak to jest, ale między się to teraz jest, że się kradnie dyski. No to jest akurat spoko misja, ogólnie fajna do farmienia, jeżeli chodzi o ten biznes. No i tak, teraz przejdźmy sobie może do jeszcze zniżek na, uwaga, nieruchomości, ponieważ jest zniżka na nieruchomość. To w takim razie w tym tygodniu jest, uwaga, uwaga, jest zniżka na klub nocny. Na klub nocny jest 30% na upgrade'y oraz modyfikacje. Świetna sprawa, trzeba po prostu powiedzieć, bardzo dobra sprawa. Co dodatkowo jest jeszcze z tym związane? W ogóle trzeba to też powiedzieć, parę rzeczy się wydarzy, ale to zaraz oczywiście do tego. Wraz oczywiście z klubem nocnym mamy też premie. Premie, które są bardzo ważne, które chcę tutaj właśnie powiedzieć, bo teraz przechodzimy do premii na najważniejsze. Pierwsze co, to zajmiemy się premiami z klubu nocnego, mianowicie jest popularność w klubie nocnym razy 2, jeżeli wykonujemy sobie misję, żeby ją zwiększyć, może tak. Czyli razy 2 mamy popularność za to, jeżeli zrobimy sobie misję. No to raczej bym powiedział, że to jest premia z kategorii mech, ale druga akurat premia już jest o wiele lepsza, bo można by ją powiedzieć, że mamy trochę na ten bunkier premię razy 2, ale nie do końca, ponieważ jest razy 2 na szybkość towarów. Mianowicie szybciej będą się robiły towary w klubie nocnym. Ogólnie mniej więcej tak po 10, po 11 godzinach dopiero idzie się sprzedać klub nocny, jeżeli już mamy go tak na maksa ulepszonego. To za tym idzie, skoro na maksa ulepszony klub nocny dopiero sprzedajemy po takim czasie, no to gdzieś tak po 5,5 godzinach można dopiero iść sprzedać. Tylko że to są oczywiście godziny, że jesteś na grze. Jakby to też chcę powiedzieć, nie, że jesteś offline czy coś, to jesteś na grze. Kolejną premią, jaka tutaj jest, to już normalnie jest razy 2, to są Madrazo Hits, czyli to są zlecenia od Madrazo. Mianowicie jest taka fioletowy celownik na mapce, to jest na premię razy 2. Madrazo nam wybiera, że mamy kogoś tam, powiedzmy, że wysłać na tamten świat z użyciem odpowiedniej broni. Ogólnie za to jakoś dużo się nie zarabiało. Nie pamiętam, czy to było... Z bronią chyba było jakieś 30 tysięcy, więc teraz będzie 60 koła, więc no nie za dużo, że tak to trzeba powiedzieć. Dodatkowo jest jeszcze taka premia, tylko niestety nie pamiętam polskiej kurde nazwy, bo to jest Freak Shoot Series. To jest od 4 do 8, to nie pamiętam właśnie, co to było za kurde za tryb adwersarza. Według jednej grafiki, którą tutaj widzę, że jako Freak Shoot Series jest nazwana jako Sumo Remix 2, ale nie wiem właśnie konkretnie, Jakie tutaj będzie tryb adwersarza chodziło. Od 4 do 8 graczy to jest, więc może, kto wie. No i oczywiście też jest premia razy 3 na wyścigi HSW. Dla przypomnienia HSW macie tylko na tej ulepszonych wersjach, czyli PS5, Xbox Series XS i PC ulepszone. Tylko tam są wyścigi HSW, tak to nie ma nigdzie ich więcej. Dodatkowo mamy cotygodniowe tutaj takie wyzwanie, czyli trzeba ukończyć 3 właśnie telefony Madraza, aby otrzymać 100 tysięcy. Dodatkowo mamy jeszcze kolejne 3 rzeczy, które są w grze i to jest bardzo ważna sprawa, żeby o tym powiedzieć. Pierwsze co, za ukończenie jakiegokolwiek 3 wyścigów otrzymamy strój Dark Manor Racing Suit oraz 200 tysięcy w ciągu 72 godzin. Wydaje mi się, że warto będzie sobie zrobić ten strój, więc zagrać te 3 wyścigi będzie warto, więc wyścigi HSW akurat przy okazji, jeżeli ktoś już ma, no to może sobie zagrać. Kolejna sprawa, jeżeli zalogujemy się do gry, otrzymamy outfit Sasquatcha. Ogólnie wcześniej dało się zdobyć go w jakiś sposób, ale nie pamiętam już właśnie jak to było. Teraz za samo zalogowanie się do gry go otrzymacie. Oraz uwaga, kolejna rzecz wraca, pejotle wracają. I tutaj jest po prostu powiedziane jako, że wracają, czyli wszystkie chyba na to wychodzi, że wracają pejotle. Pejotle są o tyle spoko, że za zjedzenie każdego z nich mamy po 5000 expa. To jest bardzo, bardzo dużo. Ogólnie chcę powiedzieć bardzo, bardzo, bardzo dużo expa. Więc jeżeli konkretnie chcesz mieć jakiś wysoki level, to możesz sobie zbierać pejotle. Jeżeli wam nie zależy na pejotlach, no to jakby można powiedzieć machnąć ręką i tyle. Dodatkowo jeszcze zakończymy sobie praktycznie taki segment GTA, bo jeszcze jest jedna rzecz bardzo ważna, warsztatem. Na warsztacie mamy tak, Benefaktora SM22 to jest Gangbangber, czyli to jest komisariat policji. Mamy Obeya Omnisa, to jest podium, czyli kasyno. Mamy Lampada di Casso, to jest Tony McTony, czyli palet. Dodatkowo, jako zakończenie tego wszystkiego, mamy fajną tutaj informację też jeszcze w tym tygodniu. Mianowicie GTA 5 i GTA Online trafi do Xbox Game Passa później w tym miesiącu i będzie to dostępne na konsolach, na PC oraz chmurze. Ale oczywiście członkostwo GTA Plus będzie dostępne, ale osobno. To nie jest jakby z członkostwem GTA Plus, ale będzie osobno. Zatem idzie po prostu GTA 5 wraca do Xbox Game Passa. Czy to jest taka informacja, która będzie dla nas jakoś ważna, czy coś? To zależy jak na to chcecie spojrzeć, bo jeżeli wasz komputer, że tak to powiedzmy, nie spełnia wymagań, na przykład przez chmurę, jeżeli macie oczywiście pada Xboxowego, możecie sobie zagrać. Ja nawet z tego, co ja pamiętam, ja chyba no, nigdy nie wrzuciłem tych odcinków, ale mam chyba nagrane mniej więcej swoją taką krótką przygodę z chmurą właśnie Xboxową, gdzie ja też zagrałem, właśnie stworzyłem sobie postać. Tam chyba kupiłem tylko jeden biznes z tego, co ja pamiętam. Kto wie, może rzeczywiście jeszcze do tego tutaj pomysłu tutaj będę mógł wrócić i będzie można zagrać na tej postaci, ale zobaczymy. Zobaczymy, ponieważ taka chmura też trochę kosztuje, no jakby nie będę mówił, no to chyba 61 zł kosztuje, czy coś takiego na miesiąc. Nie należy to do aż tak tanich, ale wiadomo. I to jest w sumie tyle. To jest tyle z tych najważniejszych rzeczy, także to byłoby na tyle i do następnego, cześć.